Witam w prezentacji i montażu 65. numeru okrętu wojennego Bismarck od Hachette. Numer ten zapakowany jest w folię. W tym numerze otrzymujemy przedni pomost reflektorów, lewą i prawą kopułę ochronną, element komina, dwie płytki z elementami reflektorów, dwie soczewki reflektorów, dwa przewody oświetlenia i dwa oznakowania przewodu.
W tym numerze do komina zostały zmontowane i przymocowane dwa reflektory wraz z pomostem i kopułą. Po montażu części z 65 numerów mamy zmontowane część kadłuba, trzy części górnego pokładu, podpory, komin z czterema reflektorami, testery z pojemnikiem na baterię i przewodem, dwie katapulty i samolot. Numer 65. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, spis treści, zdjęcie Bismarcka i informacje o wydawcy. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, etap pierwszy instrukcji montażu, etap drugi, I pokazany komin po montażu reflektorów. Rozkaz samej góry. Pod koniec kwietnia Bismarck miał wyruszyć swój pierwszy rejs bojowy, do którego pozostało już tylko kilka tygodni. Jakiego rodzaju operacje zaplanowano najważniejsze dowództwo Kriegsmarine i dowództwo wojny morskiej? Ujawnia to instrukcja admirała Radera, w której z grubsza nakreślił wytyczne dla planowanej wojny handlowej na Atlantyku. Od około 2 tygodni Bismarck znów przebywał na Morzu Bałtyckim. Na podstawie zmienionego planu operacyjnego, który obecnie przewidywał wyjście w pierwszy rejs na Atlantycki pod koniec kwietnia, próby zespołu AWKS zakończyły się 2 kwietnia. Jak już w marcu zarządził kapitan Wiedemann, w tym samym czasie przeprowadzono kilka własnych strzelań do celów morskich i lotniczych. Obejmowały one dwa pełnokalibrowe strzelania dzienne ciężkiej i średniej artylerii w holowany cel. Codzienne ćwiczenia. Eksperci zewnętrzni z grupy AVKS wykonali swój obowiązek. Teraz najbliższe tygodnie miały być przeznaczone na przygotowanie się do walki i na dalsze podnoszenie poziomu wykształcenia całej załogi. Mogło w tym pomóc tylko jedno: wielokrotne powtarzanie rutynowych czynności. Dzień powszechny marynarzy zaczynał się zazwyczaj bardzo wcześnie rano. O 6 marynarze wyskakiwali z koi, pół godziny później podawano im śniadanie, od 7:15 rano czyszczono pokłady, następnie na pokładzie lub pod pokładem o godzinie 8 rano miał miejsce apel. Zdjęcie kolejki do wydawania posiłku na Bismarcku. Odpowiednie wyżywienie było bardzo ważne, tym bardziej, że przerwy na posiłki pozwalały przerwać choć na kilka minut codzienną rutynę. Zdjęcie ciężkiego krążownika Admirał Hipper, oddanego do służby w 1939 roku, w lutym 1942 roku u wybrzeży północnej Norwegii, zimą 1940 roku pokonał cieśninę duńską jako samotny rajder i prowadził wojnę handlową na Oceanie Atlantyckim. Ze względu na długotrwałe prace naprawcze krążownik nie został uwzględniony przy planowaniu ćwiczenia na Renie.
Mamy zdjęcie marynarzy Bismarcka przeciągających wąż na górnym pokładzie. Przygotowania do przyjęcia paliwa na Morzu Bałtyckim z tankowca Bomber w dniu 7 kwietnia 1941 roku. Mamy zdjęcie admirała Erich Raeder w środku, naczelny dowódca marynarki wojennej do 1943 roku podczas odprawy w 1940 roku. Zdjęcie Erich Raedera, który wręcza 22 kwietnia 1942 roku Krzyż Kawalerski Żelaznego Krzyża dowództwa pancernika Scharnhorst komandorowi Hoffmanowi. Wiosną 1941 roku Scharnhorst znalazł się w stoczni w Breście w celu naprawy maszyn i nie mógł być używany bojowo. Mamy zdjęcie z połowy lat 30. XX wieku najpotężniejszej jednostki Kriegsmarine, z przodu okręt pancerny Admirał Scheer, za nim bliźniaczy J, później przemianowany na Lützow. Mamy zdjęcie Gneisenau podczas parady morskiej pod koniec lat 30. XX wieku, załogą ustawioną na górnym pokładzie na katapulcie Ardo R-196 obok jednego z dźwigów, które podnosiły samoloty z powrotem na pokład po jego powrocie. Upolowane. Mamy zdjęcie informacje, że chronione przez sieci torpedowe Tripa 1942 w zatoce na zachód od Narwiku. Wyraźnie widoczny charakterystyczny dla dalekiej północy wzór kamuflażu. Mamy zdjęcie końca Tripela w pobliżu Tromsø w północnej Norwegii w dniu 12 listopada 1944 roku. Bomba Talboya wybucha niedaleko pancernika. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli lewa górna sekcja kadłuba i łącznik.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.